Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie kontynuacja dziewiątej części Zagrajmy w Gothic trzy z Kontek Modem dwa kropka sześć. Jak to ludziska, w tej, no w tej części ogółem naszym zadaniem jest dostanie się z wybrzeża do Montery. No wykonaliśmy już prawie połowę, znaczy przeszliśmy już prawie połowę drogi, no nawet ponad połowę drogi do Montery. Poszliśmy, no mam zamiar pójść dłuższą drogą z tego motywu, żeby nie walczyć z bandytami, jednak jesteśmy za słabi na taką liczbę bandytów. I przy okazji no pomożemy tutaj właśnie gońcom leśnym i druidowi, Runakowi, rozprawić się z orkami, naprawić kamień, który pozwoli nasz, nas przeistaczać w rozpruwacza. Po drodze rozwaliliśmy trzy cieniostwory, czwarty jest przed nami, jeżeli słyszycie. E, no i jeden był na górze, a kolejne dwa były w jaskini, e, gdzie była ciężka skrzynia. Dosyć łatwo to zrobiliśmy, bo użyliśmy czaru przywołania zwierzęcia na jednym z cieniostworów i jeden cieniostwór zaatakował. Pierwszy cieniostwór został zaatakowany przez drugiego, a drugi został zaatakowany przez trzeciego, dlatego że drugi zabił pierwszego i ten trzeci chciał mu spuścić, można powiedzieć, niezłe lanie za to. Ale my wkroczyliśmy do walki, rozwaliliśmy e, dwóch, no te dwa cieniostwory. A tu co to jest pokazane? E, fuck, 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 fuck. Jaskinie chyba. No jaskinie, to są jaskinie pokazane. Nie, no to nie może być jaskinia. Obozy tych... Obóz bandytów to był jeden. Tak przy okazji patrzę. Tu jest jeden obóz bandytów, to jest kolejny, tu... No okej. Tymi obozami się zajęliśmy. No dobra, ludziska, a w tej no części będziemy dalej kontynuować naszą wyprawę do Montery. E, walnijmy w tego cieniostwora tutaj e, bryłą lodu. Zamrozimy go przy okazji i... Proszę bardzo. Kilka wirków, uspokoi prawdopodobnie pana. Ale widać, ten pan jest dosyć silny. I już nam zabiera, no więcej niż połowa życia. Dobra, uciekajmy, zrobimy taki ludziska motyw, że będziemy do niego strzelać tutaj strzałami ognistymi. Niech tylko, no, skubaniec się pojawi. Okej, widzicie? Dobra, dostał, pięknie. Fuck. O kurde, szybko ekwipunek, bo to może się źle skończyć dla nas. Skończy się to prawdopodobnie na zgonem. Ogółem do teraz naszym zadaniem jest ubicie się stwora, a później pójdziemy do pewnego specjalnego metalowego kufra. Powiem wam co i jak zaraz, jak go zabiję. Dobra. Tak, to wal tego walką ludziska no nie można nazwać, bo to się sprowadza do tego, że dostałem kilka uderzeń i wracam do ekwipunku. Dobra, kolego.
Poszedł pan w piździec. Sorki jak sobie za przeklinanie. Za to teraz i za to no później, bo będzie dosyć stresujące zadanie do zrobienia. A to zadanie polega na tym, że na górze, już wam pokażę, o, tam gdzieś na górze, o, tutaj gdzieś na górze, jest metalowy kufer, który ma dosyć ciekawy czar pod tytułem Armia Ciemności i losowe itemy. Tam zawsze wyskakuje Armia Ciemności, losowe tam czary, e, itemy. Ogółem no, czar Armia Ciemności jest bardzo przydatnym czarem, który no sprawdza się na początku gry, bo jak mamy za dużo przeciwników lub e, za mocnych tych przeciwników, to możemy mieć takiego asa w rękawie, sobie przy, przyzwiemy kilka trupów i te trupy powinny zająć e, tych właśnie tutaj przeciwników czymś. Ogółem też przydaje się w odbijaniu miast, chyba to zastosuję w monterze. No i też nawet na końcu gry się przydaje, bo jednak e, można powiedzieć, posiadanie kilku trupów e, jako sojuszników to jest jednak wielki plus. Ogółem, co tu jest słabego? E, tu jest słabe to, że musimy po tej pochylni sobie poskakać. E, I z tej pochylni no łatwo ludziska spaść. E, z niej łatwo naprawdę spaść z tej pochylni i będę prawdopodobnie robić to bardzo dużo razy. Będę spadać z tej pochylni, jak sorki za stukoty młotkiem, bo sąsiad ogółem nie daje mi spokoju ani chwilę. To jest naprawdę też ludziska bardzo chamskie, że ciągle nawala tym młotkiem i nie można nic ludziska zrobić, ani sobie można być w spokoju usiąść, odpocząć, bo słyszymy młotek. Ani nic nagrać. Ogółem jest to chamskie, bo nie może być ani chwili bez stukotu młotku. Młotka. E, to więc to jest trudne, to jest trudne i będę przez to prawdopodobnie używać niestosownych słów. Dobra, tutaj trzeba odpowiednio się wspiąć, jak co ludziska. Takie ustawienie kamery jakie mam, czyli po prostu jak tak mam ustawioną kamerę, to mi dosyć dobrze pasuje, bo wszystko widzimy. Dobra, i tu już mam pierwszy problem, problem, że spadam za mocno i moż-, nie możemy się tam dostać prawie. Dobra, i poszliśmy na dół w piździec. To jest ogółem problem, bo no już od razu nas za bardzo znosi. Za bardzo nas znosi w dół i przez to spadamy. Jak już dotrzemy tam do tych krzaków, to jesteśmy w zasadzie no prawie w domu, tylko musimy przeskoczyć kamień, ale poza tym kamieniem, poza tym kamieniem nic nie ma. I to jest właśnie też słabe, bo jak nie przeskoczymy kamienia, to w zasadzie spadam na dół i tyle. Czyli to działa na zasadzie przeskakujesz kamień albo wypierdalasz. Tak. No niestosowne słownictwo, uży-, niestosownego słownictwa używam, ale no po prostu tak jest. Dobra. Nie wiem dlaczego tutaj tak spadam mocno, cholera, nie wiem, naprawdę nie wiem. O, dobra. Okej, udało się, dobra.
Teraz tutaj. Dawaj, Bezi, skacz, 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 skacz. Wiem, że gwałcę tutaj jeden z klawiszy na klawiaturze, ale udaje się. Pięknie poszło. No za drugim razem, za drugim albo trzecim, ale poszło. To jest najważniejsze, że tu się dostaliśmy. No dobrze. A i ogółem, co będzie pilnować tutaj tej skrzyni? Będą je pilnować dwa gargulce, które nie będą za bardzo kumate. Z takiego motywu, że jak będziemy chcieli e, sobie strzelać z łuku do gargulców, to one do nas nie podejdą. Ogółem, jak zaatakujemy z dystansu te gargulce, one do nas nie podejdą. Jest to, można powiedzieć, dosyć plus i no zarazem bóg. Okej, jest piękny poranek, ja dosyć szybko się wdrapałem, cieszę się bardzo z tego. E, jesteśmy na wzgórzu. Naprawdę to jest bardzo, bardzo wysoko. Nasz bohater prawdopodobnie by się nie pozbierał, jakby spadł na dół tam. Okej, okej. Fuck, fuck, fuck. Znalazły mnie, ale czy zaatakują? Nie, nie zaatakują. Dobra, mamy ogniste strzały. Zużywanie ognistych strzał opłaca się tutaj na te gargulce, bo jednak gargulce to nie są takie byle stworki. One co, co nieco potrafią. Może mamy z nich sto sześćdziesiąt punktów doświadczenia, bo chyba tyle mamy z nich. Zaraz się przekonamy. Ogółem gargulce mają dosyć e, średnią dla nas umiejętność e, wzbijania się w powietrze i dosyć mocnego ataku, ale ogółem gargulec e, w odróżnieniu od innych stworów z Contact Moda, ogółem z Gothica nie może się bronić, nie ma obrony, nie może parować. Sorki jak zaraz to stukota, ale naprawdę ludziska. Sorki, naprawdę bardzo sorki. Dla mnie też to jest bardzo chamskie i e, skurwysyńskie. No wiem, też użyłem tutaj dosyć niezaciekawego języka i też, że tak się odnoszę do tutaj osoby, czyli sąsiada, ale no ludziska. Moim zdaniem robienie sobie co miesiąc, ogółem chodzi o to, że jak zaczynałem nagrywać grę World in Conflict jeszcze na systemie X P, to już to się zaczęło, że sobie chciałem wszystko ładnie nagrać, fajnie, wstałem i wiertarka poszła w ruch i ta wiertarka tak pracuje. Wiertarka, młotek, ogółem sprzęt do remontu pracuje tak już od roku i kilku miesięcy. I to jest wkurzające, że nie można sobie zrobić gruntownego remontu i nie zmieścić się w tygodniu, dwóch tygodniach, nawet miesiącu. Tylko to robić sobie taki byle gówno, czyli nawalać młotkiem e, co miesiąc, tak nagle uaktywni się to w mózgu. O, teraz sobie zrobię remoncik, będzie super. Tylko to jest chamskie, że ta osoba, która sobie ciągle napierdala młotkiem, jest po prostu Chodzi mi o to, że to jest chamskie, że ma innych w dupie i robi sobie co chce. Ciągle napierdala, ja przez to nie mogę sobie nagrać nic, nie mogę sobie odpocząć. Ogółem te swoje napierdalanie kończy tak o piętnastej, szesnastej. I ogółem to jest naprawdę bardzo chamskie, bo nie można nic nagrać, nic zrobić, odpocząć. Po prostu nie można sobie chwili usiąść, jest ciągle napierdalanie młotkiem. E, pierścień, e, armia ciemności, mikstura przemiany, no takie pierdołki, ale na razie tylko się liczy tutaj ta armia ciemności. Ogółem no armia ciemności się tutaj liczy. Proszę bardzo, Dragrot na wyżynie. No, dosyć wysoki punkt znaleźliśmy. O, tam nawet widać, no, koniec zarysu mapy. Czekajcie, tam już jest lago. Tam jest lago. Tutaj wam pokazuję, tam jest lago gdzieś, bo taskami to przysłania, tam powinno być lago, a tam wzgórza są Bensali. No dobra, dosyć ładny i długi mamy zasięg rysowania, bardzo fajne jest to. Sorki ludziska jak co za nawalanie tego wrednego sukinkota, bo inaczej, no, tą osobę, inaczej tej osoby nie mogę nazwać, bo to już jest naprawdę wredne, chamskie. A, dobra, weźmy sobie tutaj mikstureczkę. A Boże, Boże, ludziska, chore, chamskie, wredne. Tak, wiem, taki trochę mam ból dupy, ale jest, stos- jest stosowny moim zdaniem. Dobra, dlaczego tu jeszcze ludziska wracam? Z tego motywu tutaj wracam, żeby znaleźć kilka kamiennych korzeni, yy, które potrzebuje jeden z druidów do naprawienia kamienia, który pozwoli nam się przeistaczać w rozpruwacza. Rozpruwacz jest to, można powiedzieć, nie wiem jak określić to zwierzę. To zwierzę jest dodane w Gothicu trzy, czyli to jest nowy model zwierzaczka, który jest, można powiedzieć, dosyć zabójczy. Jest to coś w stylu... To jest coś trochę słabszego od cieniostwora, ale trzeba się z tym liczyć. To nie jest taki kurde byle, można bić jeden wilk, tylko to jest coś prawie w stylu... To jest coś prawie jak cieniostwór. Nie może tak prawie samo chapnąć, więc trzeba się z tym liczyć, jak już wkraczamy do krain centralnych, w okolice Montery, Okary. Z tym się trzeba liczyć, bo to może nas szybko właśnie zniszczyć, zlikwidować. Ogółem trzeba to brać pod uwagę, jak walczymy z tym. E, niedługo zobaczymy tego tutaj rozpruwacza, on gdzieś, gdzieś jest tutaj blisko e, tych gońców leśnych i druidów. Dobra, poszedł tutaj krwiopijca. I okej, okej, tutaj mam kolejne kamienne korzenie. Wiecie co, moim zdaniem ja skończę, bo znalazłem te kamienne korzenie. Skończę, to was zaraz wrócę. Jak ten tutaj właśnie miły pan skurwiel skończy nawalać młotkiem. Tak, wiem, trochę chamsko go tak nazywać, ale to jest też chamskie, co on robi i to jest bardzo chamskie. Jak chcę ludziska. Do zobaczenia wtedy, kiedy będzie spokój. Okej, ludziska, jak co jestem, no i teraz jest dosyć w miarę spokój. No tak, mamy tutaj znów nasz przepiękny poranek, ale słyszę także chyba deszcz tutaj pada, choć go nie widzę.
Niby słyszę jak pada, ale go nie widzę. No szkoda, że tutaj jest ludziska deszcz. Wielka szkoda, no bo jednak poranek, słoneczny poranek to jest coś przepięknego w Gothicu, no i w realu, tak? No dobra. Teraz no już powinno być spoko, nie powinno być nawalania żadnego, no żadnego nawalania młotkiem. Jak z ludziska, no sorki bardzo za to, że ja nagrywam podczas tego. No nie dokładnie podczas tego, tylko że ja nagrywam i on mi się właśnie tutaj wtrynia ze swoim całym sprzętem do, można powiedzieć, renowacji mieszkań. Naprawdę bardzo za to sorki, ale no po prostu tak wychodzi, bardzo was to przepraszam. No ale po prostu to jest tak, że czasami jak sobie już ten ziomuś, można powiedzieć, jak się uprze na ten zasrany remont, to nie da spokoju, czyli w zasadzie chodzi mi o to, ludziska, chodzi mi o to, że albo nagrywam dzisiaj bez stukotu, albo wypierdalam. O to mi właśnie, ludziska, chodzi. Bardzo was za to przepraszam, że no po prostu nagrania są takie, jakie są, że są, że są czasami z tym stukotem młot, młotka. Jak co, bardzo, bardzo za to przepraszam. I prosiłbym o taką lekką wyrozumiałość a propos tego. No dobrze. Eee, zabiliśmy cię stwora, dostaliśmy, no zdobyliśmy czar Armia Nieumarłych. Powoli ruszamy tutaj właśnie do druidów i gońca, do gońców leśnych i druida Runaka. Jak widać, tutaj są rozwalone domu, domy. Była to niekiedyś taka osada gońców leśnych i ludzi, która była no po prostu dosyć spokojną osadą, ale niestety orkowie zmienili tutaj domki i życie ludzi w ruinę i zostali tylko gońcy leśni i druidzi. Gońcy leśni są dosyć dobrze uzbrojeni, jednak orkowie muszą się liczyć z gońcami leśnymi, bo to są myśliwi lasu, po prostu ludzie, którzy bez problemu by rozwalili orka ze swojego łuku, bo te łuki, nawet jak sama nazwa ich mówi, łuk gońca leśnego, na... Chodzi mi o to, że te łuki po prostu są dobre. Te łuki są po prostu dobre, one zadają sto sześćdziesiąt obrażeń, czyli dosyć dużo, żeby dać popalić jednemu oponentowi, który będzie chciał zaatakować osobę, która posiada ten oto łuk. No dobrze, ja tutaj widzę dużo tych dzików jest, ale to jak zawsze. W lesie dużo dzików, innych żyjątek, dzików, wilków, ścierwojadów. Okej. I dawaj, i jeszcze jeden. I chyba nie powinno go być, ale niestety nie trafiłem. Trzeba się teraz, można powiedzieć, zająć normalnymi metodami zabijania zwierząt, czyli no rozwaleniem zwierzątek mieczem. No okej, ludziska. Idziem, idziem. O, widzę tutaj jakieś ciekawe roślinki. Widzę tutaj ziele królewskie, które nam dodaje do życia, jakie zjemy, dwa punkty, ale dodaje jeszcze więcej punktów, jak zrobimy z tego ziela miksturkę, więc powinniśmy się czym prędzej nauczyć ważenia mikstur o efektach stałych, bo one no podwyższą nam nasze Umiejętności, atrybuty. Okej, tu nic, a jednak tu coś jest. Jest tutaj metalowy kufer. Otwierajmy metalowy kufer.
Złamany.
Tak, wiem, beś nie podawaj się za pierwszym razem i za drugim poszło. Mamy falę płomieni, dwie miksturki, miksturkę przemiany ścierwojada i pierdoły różne takie tam. Takie buble, no nie za bardzo przydatne, bez których moglibyśmy się obejść. Okej, ludziska, powinniśmy niedługo ujrzeć swojego pierwszego rozpruwacza i powinniśmy zabić naszego pierwszego rozpruwacza. Okej, tam jest rozpruwacz niezmieniony, bo jest to stwór dodany w Gothicu trójce. To jest coś trochę podobnego do ścierwojada wzrostem i wyglądem lekko z twarzy, nie wiem, takiego dzika i wilka. No dobrze, idź, znaczy strzelajmy celnie i mocno do niego, bo nie chcę, żeby nas zatruł, bo jak nas ugryzie, to rozpruwacz nas zatruwa i przez to mamy chorobę, która wolniej regeneruje nam punkty wytrzymałości, więc to jest nie za ciekawa rzecz i tego zwierzątka trzeba się jak najszybciej pozbywać. Okej, mam twoje mięso, oddawaj je. Okej, no to rozpruwacz zabity, bez większego problemu, nie ugryzł nas. Trochę musieliśmy uciekać, ale z łuku jakoś go zabiliśmy. No dobrze. Tutaj kolejne ziółko, tu w tym lesie będzie dosyć dużo tych y, różnych takich właśnie ziółek, nie ziółek. Bardzo miło, że będzie tutaj kilka tych rzeczy. No dobrze. I bierzemy, otwieramy chlebek, strzały, standard. I tyle. Okej, teraz idziemy tutaj do tej drugiej jaskini, w której też coś powinno być. Przydatnego? Nie wiem. Przekonajmy się. No jest tam kolejny kufer normalny, ten najprostszy do, ofiera- do otwierania. Nie potrzebujemy do niego żadnych umiejętności. No okej. Dobrze. Co tu jeszcze mamy? Tu mamy jakieś tam jagody, grzybki. No okej, idziemy, idziemy. Tutaj gdzieś powinny być jeszcze ścierwojady. A są ścierwojady. Koło tutaj tego no rozwalonego wózka. Dobra. No kolego, jeszcze kilka strzałów ciebie nie ma. Pięknie. Nawet, no dwa. Dobra, włóżmy miecz, żeby nie tracić strzał. Okej. To jest dosyć dobry motyw, żeby nie tracić strzał, kiedy już mam napięty łuk. Wystarczy nacisnąć, yy, można powiedzieć, literę, raczej numer, pod którym mamy broń. Beź zamiast strzelić strzałą, wyjmie broń i wykona ciężki atak. Dobrze. Mamy tu jakieś też pierdołki standardowe. A to w tych kufrach jest, to są takie podstawowe rzeczy, które są, no, może być tak lekko przydatne na początek gry. O, nizinny goniec ma tutaj ten fajny oto hełm. Bym też chciał zdobyć taki hełm. Chciałbym gdzieś kupić taki hełm. Chciałbym, ale nie wiem, gdzie tu jest taki handlarz takimi rzeczami. Tu jest arakros.
Rozmawiając z Porganem, lepiej okaż mu szacunek, albo będziesz Do czynienia ze mną.
Mhm. Nie no, zawsze okazuję szacunek tym, z którym rozmawiam, jeżeli ci, jeżeli oni okażą mi szacunek też.
Co to za miejsce?
To miejsce pełne bólu i rozpaczy.
Mhm.
Ta dolina była kiedyś największą wsią gońców leśnych z Myrtany.
No, widać tutaj zrujnowane. No tak.
Ludzie nadciągali zewsząd, aby nasz druid Porgan położył na nich swoje uzdrawiające dłonie.
Czyli wasz druid Porgan był uzdrowicielem.
Co tu się stało?
Orkowie zniszczyli naszą wioskę i zagrabili wszystko, co tylko zdołali.
Mhm. A to parszywa ścierwa.
Jestem jednym z niewielu, którzy przeżyli pogrom.
No.
Przeklęci niech będą wszyscy, którzy sieją zniszczenie przy pomocy roślin i stworzeń Adanosa.
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Jestem gońcem leśnym i instruktorem sztuk walki.
O.
Nazywam się Arakos.
Czyli, że będziesz mógł mnie pra...
Jestem osobistym strażnikiem druida Porgana, więc lepiej uważaj.
Czyli, że będziesz mógł mnie prawdopodobnie czegoś nauczyć propos walki. Chyba muszę sobie zaskarbić twoje zaufanie, żebyś mnie nauczył walki. Toczycie wojnę z orkami?
Toczycie wojnę z orkami?
My, gońcy, jesteśmy spokojnym ludem.
Mhm.
Naszym zadaniem jest służyć druidom i chronić ich.
No okej.
Ale ci przeklęci orkowie przyszli tu z wyciągniętymi mieczami. Odbieramy tylko to, co nam się należy.
Orkowie jak orkowie.
Nic więcej, nic mniej.
Rozumiem.
Okej, czyli wszystko po równi zabieracie. Okej, gdzie są orkowie, którzy to zrobili?
Gdzie są orkowie, którzy to zrobili?
Powrócili do wielkich miast Myrtany.
Mhm.
Tam ich nie dopadniemy.
No tak.
Zostawili tylko niewielki patrol na północy, żeby nas obserwował.
No, zaraz się zajmiemy tym patrolem, zaraz tylko no, porozmawiamy z Porganem, żeby dowiedzieć się co nieco, co tu się bardziej stało.
Niech cię Adanos chroni.
No i porozmawiać tutaj też z druidem.
Czym mogę ci służyć, wędrowcze?
Pierwszy druid, z którym rozmawiamy. Sorki za moje taki, takie wiecie, zakończenie zdania. Dobra, ty chyba... To... To chyba ty tu dowodzisz.
To chyba ty tu dowodzisz.
Żadnym władcą nie jestem.
Mhm.
Moje dzieci, gońcy leśni, towarzyszą mi z własnej, nieprzymuszonej woli, wędrowcze.
Nie wiem, czy ta wola jest nieprzymuszona, ale dobra.
Jestem obrońcą stworzenia. Druidzi tacy jak ja strzegą świata i jego natury. Czerpiemy swą moc z siły stworzeń Adanosa.
Mhm. Okej, tu może on nas czegoś nauczyć, może nas uleczyć. Jaka istota jest źródłem twojej mocy?
Jaka istota jest źródłem twej mocy?
Mój kamień druidów posiada moc dzika.
Mhm. Moc dzika? Hmm.
Niestety ukradli. Bardzo niepokoi mnie świadomość, że spoczywa w rękach tych głupich istot.
No, jednak mniemanie o, o orkach jest słabe dosyć nawet wśród druidów, że to są po prostu głupie zwierzaki. Zwierzęta.
Aha, dobra. Tutaj będzie zadanie skupę. Kilka tygodni temu powierzyłem aspirantowi dość wymagające zadanie. Teraz tego żałuję. Proszę, poszukaj go. W takim razie co miał robić? Wysłałem go na poszukiwania kamienia przemiany w jaszczura. Moi drudzi, my drudzi uważamy, że kamień znajduje się pomiędzy miejscem, w którym obecnie jesteśmy, a przełęczą prowadzącą do Silden. Tu będzie wyjątkowy jaszczur. Czas, byś wyruszył w drogę. Czyli my musimy zająć się tym zadaniem aspiranta, który nie wrócił, a zarazem musimy też zająć aspiran- znaleźć aspiranta, który nie wrócił. Tak, spróbuję. Jesteś co do tego pewny? Oczywiście.
Trzeba.
Mhm.
Ciebie to nie
O, dziękuję. Mikstura many, przemiany. Wow, dziękuję, że dostałem te miksturki.
Nic nie
Zajmijmy się tym orkowym patrolem.
Zajmijmy się tym patrolem.